Dobra. Siema, siema, Mexicano. Z tej strony, słuchajcie, wyobraźcie sobie, gdzie jestem. Jestem w Piano Salon z fortepianami. Zaraz wam pokażę. Naprawdę, słuchajcie, no robi to wrażenie, ale cena również. Chociaż powiem wam szczerze, że tutaj pytałem jeszcze człowieka, to jest średniej klasy. Ale śliczny, tak szczerze wam powiem. Także pokażę wam. Zapraszam w ogóle was do tego sklepu, bo jest tutaj spory wybór. Także jeżeli ktoś się interesuje muzyką klasyczną lub lubi grać na fortepianie, no to powiem, sklep jest pełen podziwu. Powiem wam szczerze, no już tam dalej, to już mi się nie chce zaglądać, ale zajrzyjmy. Także, no robi to wrażenie dla mnie. Pierwszy raz spotkałem się z takim sklepem, bo rzadko kiedy widuję takie sklepy. Ciekawe, czy działa. Działa. Także super, spójrzmy na ten. O rany ludzie. Dwa dobre samochody. Majer także się zastanów. Ty tam lubisz grać na gitarze. Także ja bym ci polecił ten sklep. Jeszcze tutaj zajrzymy.
To jest od centrum, czy to jest strona z góry?
Tu jakieś cudo nie widzę. Nie wiem, co to jest w ogóle. Dzień dobry. Przepraszam.
To jest...
Także spójrzcie jeszcze na to. Naprawdę piękne są, ale błyszczą się, jakbym powiedział, <clears throat> jakbym nie powiedział co. Bo brzydko nie będę się odzywał. To jest jakiś certyfikat jeszcze. Także zapraszam do tego sklepu w Warszawie. On jest na Powiślu. Także jeszcze raz zapraszam i dziękuję za nagranie. Żegnam was serdecznie. Wracamy do Białegostoku. Trzymajcie się.